Dzień dobry Państwu, Włodzimierz Skalik. Serdecznie witam na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Ze mną jest prezes Konfederacji Korony Polskiej, poseł Grzegorz Braun oraz szef Okręgu Konińskiego Konfederacji Korony Polskiej, doktor Marcin Sowiński. Szanowni Państwo, trwa procedowanie projektu ustawy z druku dwa osiem sześć jeden, projekt prawa komunikacji elektronicznej. Jest to projekt rządowy, co jest ważne. Kto jest autorem tego monstrualnego e, dokumentu, który obejmuje, ma objętość trzy i pół tysiąca stron i waży, jak się okazuje, siedemnaście kilogramów. Szanowni Państwo, e, żeby ukryć liść, trzeba zasadzić las. I mamy w tym projekcie właśnie taką sytuację, w której nieliczne przepisy e, dotyczą projektu wprowadzenia totalnej inwigilacji. Inwigilacji, która umożliwiałaby dziewięciu służbom w Polsce dostęp do, nieograniczony dostęp do wiedzy o każdej aktywności Polaków w komunikacji internetowej. Szanowni Państwo, ta możliwość byłaby na tyle uproszczona, że nie wymagałaby żadnych zgód sądów. Również odbywałoby się to poza wiedzą operatorów. Służby, funkcjonariusze służb mieliby również, jak się okazuje, prawo do wyłączania, wyłączania poszczególnych elementów komunikatorów elektronicznych, tak by uniemożliwić komunikację tym osobom, które dla władzy byłyby niewygodne. Tak skandaliczne przepisy, jak się okazuje, są, były prób, była próba ich procedowania po cichu, natomiast na szczęście w tym gąszczu trzy i pół tysiąca stron dostrzegliśmy te, jako Konfederacja, jako środowisko polityczne, te bardzo niebezpieczne przepisy i poruszona opinia publiczna spowodowała, że dzisiaj odbywają się w tej sprawie, w sprawie tego projektu, wysłuchania publiczne, w których uczestniczą działacze Konfederacji Korony Polskiej. I tak w trakcie tego wysłuchania wezmą udział, wypowiedzą się Paweł Chmielewski, Adam Kania, Karolina Pikuła, doktor Marcin Sowiński tutaj obecny i profesor Ryszard Zajączkowski. Szanowni Państwo, Oprócz tego, że dzisiaj nasi działacze uczestniczą w wysłuchaniu publicznym, również jako środowisko polityczne, jako Konfederacja Korony Polskiej współorganizowaliśmy i uczestniczyliśmy w proteście przed budynkiem, w którym miały się rozpocząć wysłuchania publiczne, po to, by wyrazić swój sprzeciw wobec tych totalitarnych zapędów obecnej władzy. Co jest ważne, co jest charakterystyczne, że totalna opozycja milczy w tych kwestiach, nie widzi problemu, nie widzi problemu, że aktualnie Prawo i Sprawiedliwość projektuje tak skandaliczne przepisy. Być może liczą na to, że te przepisy przydadzą im się, gdy obejmą władzę. Tylko Konfederacja, tylko Konfederacja Korony Polskiej sprzeciwia się tym przepisom. Szanowni Państwo, dzisiaj w wysłuchaniu publicznym wzięło, bierze udział około dwustu osób. Natomiast chcielibyśmy zachęcić Państwa do zorganizowania swoich lokalnych wysłuchań publicznych. Zachęcamy Państwa do tego, by udać się do e, posłów, którzy e, reprezentują Państwa okręg, Państwa region i zorganizujcie sobie wysłuchania publiczne i przedstawcie własną opinię, przekonajcie swoich posłów do tego, by kategorycznie nie wspierali tego skandalicznego projektu. O zabranie głosu proszę pana doktora Marcina Sowińskiego.
Dzień dobry, witam serdecznie. No jeszcze nie byłem wysłuchiwany, ale jeszcze część uczestników jest po wysłuchaniu z instytucji różnych stowarzyszeń i głos dominuje taki, że należy to wrzucić do kosza już teraz, czyli tak jak ja też będę wnioskował w imieniu też Stowarzyszenia Medycy Nadziei również o to, żeby natychmiast zaprzestać prac legislacyjnych. Kiedyś podobna sytuacja miała w przypadku tej pracy nad ustawą Czesława Hoca, tak słynnej. Wówczas też zainteresowała się tą tematyką Prokuratura Krajowa. Dotarły do mnie pisma, że Prokuratura Okręgowa prowadzi w tej chwili prawdopodobnie postępowanie wyjaśniające. Czyli że, ale ciekawe, wobec kogo? Członków Komisji Zdrowia, proszę Państwa. Jeżeli ta Komisja Cyfryzacji będzie głosowała za, to głosuje to politycznie, bo my tutaj pokazujemy opinie prawne. Ja słyszałem, opinie prawne mówią jednoznacznie. Przytoczę Rzecznika Praw Obywatelskich, którego taki jest wpis w tej chwili, o opinia na temat tej właśnie tego projektu ustawy dwadzieścia osiem sześćdziesiąt jeden druk.
Więc on się wypowiedział, że najprawdopodobniej narusza to konstytucja, artykuł czternasty, piętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy i trzydziesty pierwszy. Dziękuję bardzo. Oprócz tego narusza przepisy Unii Europejskiej, o czym mówił też nawet minister do spraw Unii Europejskiej, który na tym akcie podpisał się w komentarzu do opinii, że tam należy prawdopodobnie przypuszczać, że będzie to niezgodne z Unią Europejską, z przepisami prawa. Więc jeżeli tak, to należy i zwracam uwagę, że warto pomyśleć tych wszystkich, którzy biorą udział w wysłuchaniach publicznych, jeżeli to będzie dalej procedowane, moim zdaniem zachodzi podobnie, jak ktoś tam złożył to wcześniejsze zawiadomienie, również artykuł dwieście trzydzieści jeden właśnie o tym kodeksu karnego. Być może, że na, naruszy to nawet i tutaj po prostu pracę urzędników, jakim są posłowie. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, bardzo prosimy.
Szczęść Boże, szanowni państwo, wraz z panem doktorem wyszliśmy tutaj na moment, żeby zdać sprawozdanie z biegu tej sprawy. Wracamy na posiedzenie komisji. Pan doktor będzie czekał na swoją kolejkę do zabrania głosu. Ja zwrócę tylko uwagę, że jak zwykle tego głosu ma się czas liczony w sekundach, dwie minuty w tym przypadku. Dobre i to, dobra psu i mucha. Cieszymy się, że naród, zwłaszcza środowiska patriotyczne, wolnościowe, tradycjonalistyczne, mogą zabrać głos, głos rozsądku, głos za wolnością, za bezpieczeństwem, które jest najpoważniej dzisiaj zagrożone, o paradoksie, o zgrozo, przez władze centralne Rzeczpospolitej Polskiej. Władze Rzeczpospolitej Polskiej dążą bowiem do zalegalizowania głębokiej, rozległej ingerencji w nasze życie, w naszą prywatność, tak że jeśli przyjdzie co do czego, z tej prywatności nic już nie zostanie. Przedstawiciele innych formacji zwracają uwagę na to, że w tej ustawie zaszyte są rozmaite inne naruszenia wolności i swobody gospodarowania, tak zwane lex pilot, czyli narzucenie operatorom na przykład sieci kablowych, umieszczanie programów telewizji reżimowej zwanej dla zmylenia przeciwnika publiczną na pierwszych miejscach, na pierwszych pozycjach pod palcem na pilocie. I to też jest rzecz oczywiście domagająca się zdecydowanego sprzeciwu, ale jednak istota została dostrzeżona tylko przez Konfederację. To jest właśnie tych kilka zapisów, którym my nadajemy nazwę Inwigilacja Plus, Inwigilacja dwa zero, Turbo Plus i temu się sprzeciwiamy. Przedstawiciele Konfederacji, także Konfederacji Korony Polskiej, poszli z tym protestem, z tym przesłaniem, z tym wezwaniem do tego, żeby zaniechać dalszych prac nad tym złym i odbierającym Polakom wolność projektem. Poszli do biur posłów Prawa i Sprawiedliwości. W niektórych biurach dowiedzieli się znowu, jak zwykle, że posłowie tam urzędujący nie zdawali sobie do tej pory sprawy z tego, że ten projekt właśnie takie rozwiązania zawiera. Co więcej, niektórzy posłowie Zjednoczonej Łże Prawicy gdzieś tam pokątnie deklarowali, że tego projektu nie popierają. No ale właśnie taka jest rzeczywistość, że każdy z osobna, może nawet i miły, może nawet i sympatyczny Polak, ale jako formacja Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Łże Prawica, niestety są w awangardzie nowego totalniactwa, które staje się już z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc totalitaryzmem pełną gębą. Tylko Konfederacja, a w Konfederacji Konfederacja Korony Polskiej pryncypialnie i programowo sprzeciwia się odbieraniu Polakom wolności, prywatności, godności, swobody gospodarowania i swobody decydowania o swoim losie. Ciąg dalszy nastąpi, tak jak pan prezes Skalik do tego wzywał. Szanowni Państwo, ten serial niestety trwa. Weźcie i wy udział w protestach, weźcie i wy udział w pikietach i wy odwiedźcie pobliskie biura posłów rządzącej Zjednoczonej Łże Prawicy i dajcie wyraz swojej niezgodzie na odbieranie wam prawa do prywatności, wolności, godności i bezpieczeństwa. Dziękuję za uwagę. Pytań nie widzę, nie słyszę. Z Panem Bogiem.